Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej serii na kanale.
W R C sześć.
I dzisiaj sobie pojeździmy. Mm, znowu wbiłem sobie w grę jednoosobową zamiast w grę y, dokładnie.
Wieloosobową.
I będziemy sobie jeździć znowu podzielony ekran, czyli gra standardowo na dwie osoby. I proponuję Ci się przejechać na rozgrzewkę może jakiś rajd włoski. Czy masz jakąś propozycję? Tą trasę my jechali, więc ona jest bez sensu. Może by my się przejechali tą. Co ty na to?
Jest...
Monte Lerno.
Jestem za. Wybieraj takie trasy, których twoim zdaniem jeszcze nie jeździliśmy, bo ja szczerze mówiąc już się pogubiłam.
Powiem Ci, że ja też, ale no wiesz, staram się właśnie wybierać takie trasy, których my jeszcze nie jeździli. Okej, ja sobie tutaj wybrałem, e, no teraz twoja kolej, na co czekasz? E, wybrałem sobie tutaj e, Volkswagena Polo, w sensie sponsora. A ty kogo wybierasz?
A nie, niech będzie on.
A ja też wybrałem to auto, ale możemy jechać takimi samymi, mi to nie przeszkadza.
Okej.
Andreas Mikkelsen, mówisz? I co? No zostało ogólnie jeszcze, planujemy nagrać ten odcinek, jeszcze jeden i ostatni odcinek, jaki będę nagrywał z tej gry, to będzie właśnie podsumowanie gry sto procent. No i właśnie sobie w taki sposób oto zakończymy definitywnie historię w W R C sześć. No a w dalekiej przyszłości będę nagrywał dla Was W R C siedem, a potem W R C osiem, bo dużo razy już Wam mówiłem właśnie, że W R C osiem jest najnowszą częścią, e, jaka się ogólnie pojawiła e, na świecie. E, dobra, e, więc tak, jedziemy sobie takimi samymi samochodami. Ej, mamy nawet ten sam numerek. Zauważyłaś? Dziewiątka.
No faktycznie.
W sumie tego jeszcze nie było, żeby my jeździli takimi samymi samochodami.
No nie.
Więc to jest coś zupełnie nowego. Oj, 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 oj. Dobrze, że nie widziałaś tego.
Widziałam.
O nie, to źle.
Bardzo dobrze.
Głupio mi. Mogę, jak mogłem popełnić taki błąd?
Kiedy ja go nie popełniłam, nie?
No nie, weź.
Jest normalnie aż... aż nienormalne.
Masakra.
To ci się kurzy.
No strasznie.
<laughs> Wystarczy, że lekko zarzucę bokiem, już ci się kurzy z tyłu.
To prawda. Ale nie ma tego kurzu, wiesz, Bóg wie jakiego, żebym nic nie widział, nie?
No tak, to też prawda. Gorsza jest burza piaskowa.
O to tak, to jest, to są najgorsze w ogóle warunki w całej grze, jakie chyba...
A nie śnieżyca?
Wiesz co, moim zdaniem burza piaskowa jest mniejsza widoczność. W śnieżycy jest troszkę większa, aczkolwiek też yy, nie jest to wcale takie proste.
A mnie wyrzuciło.
Ale jakoś dajemy radę i sobie idziemy tutaj.
trzynaście sekund.
Mm, mówiłem ci, ta gra jest naprawdę nieprzewidywalna. Ona jest bardzo, bardzo uczulona na błędy, że to tak nazwę. Ale cały czas mnie widzisz, hamuj tutaj.
Ty mówisz hamuj tutaj, to zaczęłam hamować jeszcze bardziej niż wcześniej. I mnie obróciło.
No a co ja mam tutaj wspólnego?
Bo mi mówisz hamuj.
No a to co miałem ci nie mówić, to byś poleciała w ścianę.
Nie no, hamowałam, ale jak powiedziałeś hamuj, to hamowałam jeszcze bardziej.
No nie mogę się zgrać z tobą, musisz sama wyczuć to po prostu.
Dobrze.
Oj, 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 oj.
Hamuj.
Hamowałem, tylko popełniłem błąd i to był mój błąd, bo niepotrzebnie wciskałem ręczny i mi auto zaczęło obracać. Półtora kilometra, całkiem bliziutko. Ej, to jest niesprawiedliwe.
Co?
A nic, właśnie chciałem coś powiedzieć, ale już nie powiem, bo wcześniej zauważyłeś, nie wiem czy zauważyłeś, ale już miałem pęknięte szkło w prawej lampie i właśnie zanim, jak, zanim to chciałem powiedzieć, to jeszcze twoje szkło było też całe, nie?
Co? No. No.
A w momencie jak już chciałem to mówić, to właśnie rozwaliłaś. <laughs> Dlatego chciałem ci powiedzieć, że to jest nie fair, że ja mam już rozwalone szkło, a ty...
Jeszcze nie.
No właśnie. Ale też powiem ci, że jakoś e, nie idzie mi rewelacyjnie w tym odcinku.
Gorąco jest, każdy zmęczony taki.
Strasznie jest upał. Ja po prostu tu siedzę, ja czuję, jak się podleje ze mnie. Ale trasa nawet całkiem przyjemna, nie jest jakaś bardzo trudna. Co nie?
No tak. Obróci mnie? Obróciło.
Okej, poczekam na ciebie.
Ja już jestem niedaleko, także nie czekaj.
Okej, no to wjeżdżam.
Jakoś powinnam dojechać.
<laughs>
O, pojadę tędy.
I ci karę naliczy zaraz.
Może nie. O, widzisz, nie naliczył.
Masz szczęście. No co robisz?
Ech, a po płocie jeżdżę, a co?
Skup się trochę, jak ty jeździsz, a nie na pałę.
No to skupiam się trochę, sam się skupiaj.
Ja się skupiłem i pojechałem, dojechałem w miarę.
No to się skupiaj, ty w to grasz ile czasu, a ja ile czasu.
No ale to też nagrywamy już, nie wiem, któryś szósty odcinek, to wiesz.
No to szósty odcinek, szy, szy, szósty odcinek powiedzmy po pół godziny, no to mi daje trzy godziny, a ty tutaj grałeś z trzysta godzin.
No ale były takie odcinki... No ale były takie odcinki, że niektóre ci trasy dobrze szły, no to o co chodzi?
No może lepszy dzień miałam.
Nie, po prostu się nie przykładasz do tego. Przyznaj się. Kłamcucho. <laughs> Twoje spojrzenie mówi o wszystko. E, dobra, jedziemy następną trasę. E, może być rajd Niemiec?
Może.
Okej, wybierzmy sobie może... Hmm, nie wiem, proponuj mi, bo jest naprawdę tutaj sporo tras.
Ja nie wiem, czego jeszcze nie jechaliśmy.
Wydaje się, jakby my wszystko jechali, nie? Może to przejedźmy się, taka krótka, spoko wydaje się. Weźmy sobie południe, pochmurne i jedziemy. Czym jedziesz? Ja jadę teraz czymś innym na odmianę, żeby nie było rutyny. E, pojadę tym Mini Coopersem, o. A ty?
Jeszcze nie wiem. Strzelę o tego.
Nawet nie widziałem, czego tak szybko to nacisnęłaś?
Bo chcę zobaczyć dopiero jak się wczyta.
Aha, dobra.
Niespodzianka. Jakiś problem?
No, trochę.
No to musisz z tym żyć.
Dobra, jedziemy. Trzy kilometry niecałe. Przecież tym jechałeś przed chwilą chyba.
Nie wiem, co to.
Ten tygrys mi jest znany tam na dachu. Ale nieważne, nie ma znaczenia.
O Jezu.
I tak swoją drogą w ogóle jakimiś Ukraińcami zasranymi jadę. Eurolamp.
Masz coś do Ukraińców?
A lubisz ich?
A zrobili ci coś?
Nie, wolę ich na pewno niż Rusków. Ale w sumie Ukraina, Rosja to samo. Podobny język, podobna gwara. Tak.
Lepsi oni niż Niemcy.
Co?
Lepsi oni niż Niemcy.
Zależy dla kogo.
Dla mnie.
To dla ciebie, tak. Ale jeździsz po niemieckich koncertach ze mną, nie? <laughs>
Słuchaj, koncert, a ludzie i mentalność to dwie różne rzeczy.
A ja powiem tak, każdy swój kraj jest siebie wart. Polacy też mają swoje za uszami, ale... Nie wiem, jechaliśmy już tą trasę, ale na pewno dawno temu. Ło, wjechałem do fosy. I bęk.
Ej, cofnęło mnie do początku.
Jak cię cofnęło do początku?
No patrz.
Nie rozumiem.
No widzisz ty to? Jadę trasę od początku.
Yy, jak to możliwe?
Nie mam zielonego pojęcia. Poczekaj chwilę.
Rzeczywiście, bo ja mam osiemset metrów, a ty masz dwa tysiące ponad.
Zaraz ci pokażę, jaki, jak, jakim cudem pokażę ci, co zrobiłam, jak tam dojechałam.
Dobra, jedź, jedź, bo czasu nie mamy na to.
No dobrze, ci tylko pokażę. Powiem ci, w którym miejscu.
Ale nie, bo znowu cię cofnie i będziesz jechał od samego początku.
No ale to jest niemożliwe, ja nie wiem, gdzie indziej mo- mogę tam jechać.
Dobra, jedź normalnie. Pewnie pojechałeś mi nie w tą trasę, co trzeba.
Ale żeby mnie aż do początku cofnęło?
Widzisz? Ta gra jest... Mówię ci, że ta gra jest nieprzewidywalna.
O, jadę tu i o tu wjechałam.
Gdzie?
O tu.
No to jakim cudem cię mogło cofnąć aż tak?
No nie wiem, tutaj dokładnie to w to miejsce wjechałam i ten, cofnęło mnie do początku.
Nie wiem, ta gra jest czasami popieprzona. Mnie akurat nie cofnęło.
To dobrze, że cię nie cofnęło.
Dobra, poczekam na ciebie. Wrócić się też nie wrócę, bo zaraz mnie gra cofnie. Zauważyłaś, że jak się tutaj cofam, to mi się robi taki szary ekran?
Tak.
Spójrz, patrz.
Zauważyłam.
O. Masakra. E, szybko ci to poszło, tylko pięćset metrów zostało ci do mety.
Mhm.
Dobra, to ja wjeżdżam już. Twój największy rekord zdobytej kary? Pamiętasz ile było? Mniej więcej?
Nie wiem, z dwie minuty.
Aż dwie? <laughs> Ja nie wiem, ja chyba miałem minutę ponad, tak ogólnie. Dobra, ten, nie ukrywam, ale ten rajd to był taki dosyć słaby, zbytnio się tutaj nic nie działo. Może pojedźmy bardziej jakiś przyjemny. Masz jakąś propozycję, którą, który byś chciała pojechać, który ci w miarę dobrze szedł?
Nie znam się, nie pamiętam jaka, jaka to była trasa.
Może Rajd Chin się przejedźmy, aczkolwiek Rajd Chin my chyba wszystkie jeździli już. Ale weźmy sobie może tą trasę, tutaj jest dużo asfaltu, znaczy to w zasadzie jest e, sto procent asfaltu. Więc przejedziemy się e, teraz e, Rajd Chin. Wezmę sobie kategorię W R C dwa i przejadę, przejadę się tymi. Ty weź sobie jaką tam chcesz kategorię, nie ma najmniejszego znaczenia. Juniora bierzesz?
Owszem.
Okej, jak chcesz. Mimo że w rajdzie Chin bierze udział wiele zagranicznych kierowców, tylko miejscowi kierowcy mogą uzyskać punkty. Tak swoją drogą spoko tutaj ciekawostki są, które można przeczytać. Tu, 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 tu. Rajd Chin. Jak samopoczucie? Opowiadaj.
Gorąco.
Mm, trochę. Dobra, mm, startujemy. Ja w Skodzie, y, Mariola w Citroenie. No i jedziemy sobie. Widzisz, jaka jest różnica startu? Jak się szybciej zbiera moje auto od twojego?
No.
A ja sobie pojadę przy tobie teraz ten odcinek.
Mm-hmm. No nie, przyspieszenie widać jest str- straszne. W przeciwieństwie do twojego samochodu. Skoda. Szkoda. Mi się za- zawsze jak Skodę widziałem, to mówiłem, że niezła szkoda, nie?
No.
Kojarzy mi się z tym zawsze to. Tu, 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 cztery kilometry ponad do mety, więc spoko, bo trasa nie jest też jakaś Bóg wie długa i trudna, więc powinno nam to pójść bez e, najmniejszego problemu. O, antena telewizyjna. Uważaj, bo cię tam nagrywają, kochanie. O, właśnie przejeżdżasz obok nich.
Następnym razem w nich wjadę.
Okej, to ja ci pojadę szybciej i zobaczę, gdzie będą jeszcze stać, okej?
Ok.
Fabia R pięć, Skoda. O Jezu, jak się chamsko odbiłem od barierki. Ej, dziadygo, ty jesteś bliziutko mnie. Ej, jak ty wchodzisz w zakręty, no nie wytrzymam. O! Widzisz, jak ja jeżdżę jak pokraka. Czemu się nic nie odzywasz?
Skupiam się.
No to co, ja sam do siebie mam gadać?
No to słuchaj, albo rybki, albo akwarium.
To i to. Podzielna uwaga, moja droga.
Nie posiadam.
Aha, jasne. Tylko tak mówisz. Dasz radę wyjechać? Szkoda, że haka nie mam, bo bym cię wyciągnął, nie? No jedziesz? Gdzie ty jesteś? Ej, ty dziadygo, uciekła, nie poczekała nawet na mnie. Czego nie poczekałeś na mnie?
Brum, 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 spieprzam.
Myślisz, że ja cię nie dogonię? Już cię ścigam.
A życzę ci, żebyś się o barierki poobijał.
Nie ma takiej opcji. Teraz full skupienie zrobię i zobaczysz. Dogonię cię razy trzy. Ale sprytnie mi ucieka. <laughs> Jak ucieka. <laughs> To twój duch tak, nie? Widzę cię kawałek na zakręcie i jeb, znikasz, nie? <laughs> Uwaga, zaczynam czuć twój oddech. Tak naprawdę to ja jestem bliziutko, bo ja cię widzę cały czas. Ty, skubana, jak mi ucieka. Nie wytrzymam. <laughs> Dopadłem cię.
I po wszystkim.
Ale dobrze ci szło. Bardzo dobrze. Dobra zabawa była przez chwilę.
Jeszcze się pościgam z tobą. Czekaj. No.
No.
Jedź. Jedź, jedź. Ej, no i gdzie ty jesteś? Że cię nie widzę. A, tutaj. Jechaliśmy równo z sobą. Przez chwilę. Dawaj, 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 wygrasz to. Dobrze, pięknie. Gratuluję.
Mhm.
<laughs> Ej, patrz jaka różnica była z czasem. Tylko niedużo.
Wciul. Dużo.
Tak? A ile?
Cała sekunda.
To nie jest dużo. <laughs> Dobra. Zmęczona?
Mhm.
Czym? Tym gorącym.
Pogodą.
Co?
Pogodą.
Aha. Dobra, przejedźmy się, przejedźmy sobie jeszcze rajd Francji, to będzie już ostatni rajd w tym odcinku. Weźmy sobie jakoś e, w miarę krótką trasę, aczkolwiek nie widzę tutaj, żeby coś było krótkiego. Może tą? Pojedziemy tą. Pewnie my jechali. Przejadę się teraz z juniorami, a dokładnie przejadę się Polakami. Co ty na to? O, Łukasz Pieniazek.
Jedź.
Proszę bardzo. Co?
Nic.
Z czego się śmiałaś?
Ja biorę Abu Dhabi.
Abu Dhabi? Dobra. Wedle życzenia. Tutaj jest woda, jakbyś chciała. Chcesz się napić?
Nie.
Ja się napiję. Bardzo dobra swoją drogą. Truskawko, truskawkowa, niegazowana. Może jednak?
Z chęcią się napiję, jak skończymy.
Spoko. Ja często na streamach piłem, bo mi się tak chciało pić przez godzinę, jak cały czas gadasz. Przejebane. Sorry za wyrażenie, ale nie umiałem tego inaczej określić. No, kochasz mnie?
Cały czas.
<laughs> Okej, jedziemy sobie dalej. To będzie już ostatni rajd, tak jak wcześniej wspomniałem. No i startujemy. Przypominam ci, że masz dużo lepsze auto, więc staraj mi się uciekać, a ja cię będę starał się gonić, ok?
No to o to chodzi.
Bo wtedy jest taki troszkę lepszy sens, nie?
No to o to mi właśnie chodziło, dlatego wzięłam kategorię W R C w momencie, kiedy ty brałeś W R C Junior.
Słyszysz, to zrobimy w ostatnim odcinku, który będziemy nagrywać. Ja będę cały czas jeździł juniorami, a ty sobie będziesz brała W R C. Bo wiesz, chodzi o to, że ja cię cały czas widzę i po prostu mam tą motywację, żeby cię gonić, co nie?
No tak. A ja mam motywację, żeby ci uciekać.
Ale powiem ci, że... O Jezu, a patrz co ja zrobiłem i to nie było celowo.
Hm, zapatrzyłeś się na mnie?
Nie. Myślałem po prostu chyba o czymś innym, co robię. O ja, to aż ty tam jesteś? Ja myślałem, że ty jesteś za mną, dlatego nie gazowałem, nie?
A ja wypierniczyłam właśnie.
Właśnie zauważyłem, bo cię strasznie szybko dogoniłem.
Ale skupienie, cisza nastała.
No właśnie powiem ci, że nie mam z tobą raczej szans, bo twoje przyspieszenie w samochodzie jest naprawdę bardzo dobre, a moje jest okropne, co nie zmienia faktu, że prawda jest taka, żebym ja cię dogonił, to musisz gdzieś wywalić, bo...
Ale ja nieraz wywalam. Spójrz.
No powiem ci, że coś na złość teraz ci aż za dobrze idzie. O, patrz jak ty wchodzisz w zakręty.
No, właśnie widzę.
Myślałem, że wyrobisz i nie wjedziesz w te drzewo, co nie zmienia faktu, że i tak ci dobrze idzie, bo nawet cię dogonić nie mogę.
No patrz.
Zawiesiłaś się.
Tak.
O Jezu, prawie cię dogoniłem, ale co z tego, że teraz będzie prosta i mnie zaraz pewnie prześcigasz, bo ty masz lepsze przyspieszenie, ale jedziemy równo z sobą.
I mnie przegoniłeś.
O nie!
O tak. Jezu, chciałam właśnie zrobić to samo, co ty.
Cholera jasna, bo się zdenerwuję zaraz na tą grę.
<laughs>
Dlaczego mnie tak chamsko zarzuciło? Nie rozumiem.
Żebyś mi fory dała, dlaczego myślisz?
Nie daję ci fory. Albo nie mam po prostu weny do gry.
Au. No jedźże.
Co nie zmienia faktu, że tak się lepiej gra mi, jak ty jedziesz tymi, tą kategorię W R C juniorami.
Wiesz, że jedziemy tą trasę trzeci raz?
Jak trzeci raz?
Pamiętam tą trasę. Kiedyś ci powiedziałam, że już kiedyś nią jechaliśmy, więc jechaliśmy ją wtedy dwa razy i teraz pamiętam to miejsce, jedziemy tą trasę trzeci raz.
To co z tego?
Chyba że w...
Au.
Chyba, że...
Cholera!
Chyba, że w kilku miejscach są takie same miejsca. W sensie w kilku rajdach.
Nawet jeśli by my jechali trzeci raz tą trasę, to przecież się nic nie dzieje, bo tak czy siak wszystkie trasy pokazywałem w tej grze, jak wyglądają, bo przechodziłem cały tryb kariery, nie?
Jezusie.
Bo te wszystkie rajdy, jakie tutaj są w szybkim rajdzie, to są też w karierze, nie?
No.
Rozumiesz, o co chodzi.
Ty mówisz, że mnie ścigasz i że z tobą wygram. Popatrz, ile ja mam kary.
No i co z tego, ale sam fakt, że ja cię próbuję dogonić, nie? Lepiej się tak gra. Mogliśmy tak częściej robić, no ale trudno. W, no, w ostatnim odcinku, jak będziemy nagrywać wspólne, to ja będę sobie cały czas wybierał właśnie juniorów, a ty sobie będziesz jeździła W R C.
Juniorami też mi się dobrze jeździ, więc...
No tak, ale w twoim przypadku to lepiej chyba by było, żebyś jeździła W R C, nie?
No.
No i patrz, ty wywaliłaś, ja nie popełniłem jakiegoś błędu od ponad trzydziestu sekund i dalej jesteś pierwsza. Bo ty masz przewagę właśnie z tym przyspieszeniem, nie?
No dobra, już nie ojcz. Ja wypierdzielam gdziekolwiek.
Nie jojcz? Nie słyszałem nigdy tego.
A tak mi się na poczekanie wymyśliło.
Słyszałem nie jęcz, czy jakoś tak. Ale dobra. <laughs> Ty, nie chcę nic gadać, ale może dojadę pierwszy do mety. <laughs> Dojechałem.
Na końcówce.
<laughs> Dobre, ej, do, dobra, jestem jeszcze pie... <laughs> Ale to wszystko przez tą karę, bo wydaje mi się, że jakbyś kary nie z- ten zdobyła, to byś była pierwsza spokojnie.
No to i tak jesteś pierwszy.
No właśnie widzę, dlatego jestem w szoku.
No bo wypierdzieliłam dosyć srogo.
Dobra, y, moi drodzy, to będzie tyle w tym temacie. Zapraszamy Was na ostatni odcinek, jaki nagramy y, wspólnie z W R C sześć, a ostatni odcinek taki definitywny to będzie podsumowanie gry sto procent. Z naszej strony to wszystko, trzymajcie się ciepło, pa pa.
Pa.